Zajmujesz? Obydwie czym się zajmujecie?
E, ja, ja głównie YouTube'em i streamowaniem.
O, ktoś napisał, masz piętnaście lat, nie pij tego. No, ja nie pij tego.
E, ja nagrywam na TikToku i troszeczkę na YouTubie, ale to nie jest jakby taka moja najmocniejsza strona, bo dopiero zaczynam.
Na TikToku nagrywa.
Okej.
I jeszcze działam na Instagramie.
Czyli myślisz, że media społecznościowe to jest przyszłość?
Znaczy chciałabym, żeby to była przyszłość.
Wiem, a wyobraź sobie, że y, piętnaście lat temu ludzie na przykład wychodzili na pole i dyskutowali. Ja wiem, że to jest tekst typu, o kiedyś, kiedy, wiem, kiedyś to było, kiedyś to, nie, nie o to mi chodzi, nie jest puentą tego, ten, ten wypowiedź nie jest tego puentą, ale wyobraź sobie, żeby zaskoczyć tak ludzi, by zaserwować internautom, taki, taka młoda osoba jak ty, to co właśnie było ważne piętnaście osiemnaście lat temu.
Na czepach, tak.
Na nowo wprowadzić modę, kurwa, dawaj dzień pod czepaki. Tam nagrywamy Instastory, nie w domach. Nie st- stream z piaskownicy, kurwa. Pomyśl na to, bo ci może biznes daje pod głowę.
A ile ty masz lat, Klaudia?
Wyłącz, kurwa, ten telefon! Dziękuję. Słuchaj, kochana, pomyśl sobie na przykład, żeby na nowo zarazić dzieciaki takim młodzieńczym